Dobra, witam, jestem Neku, to jest kolejny odcinek Dark Messiah Might and Magic. Yy, ostatni raz zabiliśmy bossa tego. Idziemy dalej. Mamy kryształ, następny. Tego pająka chyba. Yy, po tym pająku chyba jeszcze będzie trzeba przez jakieś takie mauzoleum podziemne przechodzić. Później przez krypty. I koniec gry. Jeszcze nam trochę zostało. Niestety. Mm. A która jest godzina? No dobra. Tu. Tak jest. Więc co my tu... O panie. Ok. Kurwa, no nie. Gramy dalej. <laughs> No super, znowu loading screen. Ja pier... Oj, kaszlące zombie. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Tylko w tej grze. Zapis. Silnym ciosem go. Ech. Śmieć. Na górę. Gra utrzymuje sześćdziesiąt klatek, bardzo fajnie. No, bardzo fajnie, że pochwaliłem grę i się zaczął zacinać. O Boże, to jest tyle zombie. Secret gdzieś tu był w prawo czy w lewo? No górę. O! <laughs> No ciapnął mnie. Blokowałem. Ojej. Saret. Fuck you. I hate good. Zrobiłem save'a po zabiciu tego zombie? Ty. Fakt jest faktem, że dołem się wraca, więc górą trzeba iść. Dobra, szybko to. Nie, nie będę się z nim bawił, po prostu przejdę. Tam. Ole, mam napinanie łuku. No i dostałem.
There. I can sense another gem. The matron's heart, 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 heart.
Fajnie.
Quickly. It represents life and birth.
Nie doskoczę. Dobra, no teraz to jest super napinanie łuku. Widzieliście, co się stało? One tam padają. Czyli teraz mogę marnować strzały jeszcze szybciej. Co to za dodge jakieś?
Kur... Super. Ale fajne napinanie, co? To mi się podoba. Napinam tak szybko. Mam nadzieję, że jasny będzie teraz odcinek, bo YouTube coś tam wariuje z tym. No zaraz mnie hitnie, no jak coś nie zrobię. Eee!
I can sense another gem. The matron's heart. Quickly, Sareth. It represents life and birth. Back the other way. Go back.
Spoko, ja wiem, gdzie on jest. Tylko jak ja tam w dół zejdę teraz. A mam pomysł. Oby tu nie weszły. Jak tu wejdą, to jest lipa. No trzeba je pomordować. Ja mam mało strzał. Nie wziąłem... Nie wziąłem takiego itemka po drodze. Już dwa razy chyba. Dwa, dwa ra... Szlak. Dwa razy ten item ominąłem niestety, który zwiększa yy, kołczan. To jest kołczan nieskończoności. Daje nam to, że mamy nieskończoność strzał. Ja go to już dwa razy ominąłem. Pamiętam nawet gdzie. Jakoś nie wiem, dlaczego nie, nie wziąłem go.
There.
Dawaj, dawaj!
I can sense another gem.
Ach!
The matron's heart. Quickly. It represents life and birth.
Spoko. Ja wiem, gdzie jest ten kryształ. Ale muszę najpierw te mędy wykasować, bo oni dadzą spokój, sobie kucnę, jak śmiesznie to wygląda. No tak, tak, jumpuj, jumpuj. Aaaa! Super, porozstrzelanie. Mogę zapisać to. No, o, o, wejdzie w pułapkę. Chyba wszedł. No nie, no bo za mało strzał mam. No wchodź, wchodź, wchodź. Wchodź. No troszeczkę jeszcze. Szlak by was, za dużo. Dawać mi te sztylety burzy, jakie one damage mają? Cztery. Plus osiem ścików wrażliwych na elektryczność. No to zajebeście. Tylko muszę mieć tego staba, tego z tyłu, jak się cofasz. O właśnie. Nie no, zranię się, jak tu zejdę, ja muszę... Dobra. Go. Pułapki!
Zajebiście. Oj, nie, dobrze.
Sareth?
Do dupy. Nie, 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 nie. Tam był jeszcze większy poziom trudności w tej grze, nie? Ten odcinek będzie dłuższy, chyba. Żeby tylko... O! O! Muszę mieć tarczę jakąś na nie. A ja chyba tarcz już... No kurde, no. No ja pizgam. Fire Style, Fireball Jutsu się przydał. Oj, zdecydowanie. Tarcza ziemskich powinna ją pozytywną ochronę przed ruszaniem to niezniszczalna. <laughs> Oho! Tu. Tu. O, pizda. Nie wiedziałem. To mam setowy item. No dawaj. Ciota. No, uderz mnie jeszcze raz. Co mnie tu?
Sareth?
Dobra, ale mam tarczę, nie wiedziałem o tym. Kurczę, to będzie gra prób i błędów. Ja chcę to szybko przejść. Mam tarczę, nie wiedziałem. Teraz save. Dobra. A, można by spróbować to na cwaniaka zrobić. Trafię do tej wody? Próbuję.
Don't worry, Sareth. You can jump, as long as you hit the water.
Jej, tu był przecież runa ognia. Nie zejdą tu, mam nadzieję. Nie mam miejsca na kryształ. Te kije mi w ogóle niepotrzebne. Po co ja je noszę? Elficki łuk, trafienie krytyczne dwa, osiem punktów trzeba zbierać. pięć damage, trzy, szans na kryta. Tyle samo jak mój. Po co mi taki jeden? Władca ognia może najwyżej zostawię. Dobra. Ten kij świeci. O, punkcik dostałem nawet jeden. Mogę coś tu rozdać chyba. Fireballa. Dobra, i teraz trzeba go umieścić w posągu. Ja myślałem, że mi się... Nie wiedziałem, że mi się uda trafić w ogóle.
Teraz czeka przed mną jeszcze gorsze wyzwanie. Ten tutaj, jak widzicie, się zamyka. I znów się trzeba przebić przez te dziady. A to z tarczą włączoną przebiegniemy, tak będzie łatwo. Teraz trzeba... No tu w ogóle nie idą. LOL! Nawet tu nie idą. Teraz trzeba przez ten most przejść. No, dawaj Saret. Trzeba porobić sobie drogę. Tu nawet można... A, nie, no dobra, po co tę drogę robiłem? F sześć. Tam był jakiś itemik, o ile pamiętam. Nie pamiętam. Ciekawe, śmieszne, że można... Ja bez miecza nie mogę przybliżać, jak tak mam wyjęte, a jak mam, to tak mogę. To powinno być dopiero możliwe, jak przybliżam. A, i tu... Ta część mostu, co tutaj jest. Ona się chyba... Nie, nie zawali się. Jakbym poszedł po niej, to by się zawaliła. Tak, dla gwoli ścisłości. Siła trzy. Jak ten miecz próbuję założyć, to chyba będzie parzył, co?
Gonna have to remember this. I should try it again later. It looks powerful.
You already have other powers.
A, coś powie.
Forget this.
Smoczy pazur. Nie pamiętam. Mi się kiedyś gra zbugowała i to się nie otworzyło. I to było tak dziwne, że nie mogłem przejść poziomu, musiałem się cofać. Bardzo daleko miałem save'a. Ten most się zapadł? Chyba tak. Jakiś gul wszedł. Mm, tutaj chyba jest przejście, nie? No kurde. Pier- O, coś tam leży, zaraz zobaczymy. O, no. To wiecie co? Zrobimy tak. Zrobimy tak. Nawet jeszcze raz. Użyjemy miksturki i ją podniesiemy. I jest cool. F sześć. Yy, nie, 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 nie ten łuk. No i tutaj zrobimy. Już powinniśmy być na miejscu. Gdzie my tutaj będziemy? A! Musiałem. O, nie wiem gdzie jesteśmy, nie pamiętam. Czekajcie. Się gubię.
W tej sali jesteśmy? Chyba tak. Jak tam trzeba było wejść? Aha, wiem. Kurde. Tu nie było. Mi się wydaje, że tutaj było coś, ale nie, nie jestem... Nie, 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 nie. Tu chyba. Gubię się, gubię się, widzę właśnie. Końcówkę gry gorzej znam, bo mniej razy tu byłem, ale pamiętam ją. A chyba, że tu. Odtrutka, bardzo przydatne, bo jak wiedzieliście, to trochę nam zżarło ich. Chyba, że tu. Tu ten pierwszy kryształ, tak? Tutaj właśnie leżał. Tu nie ma jeszcze jakiejś pułapki. Ja wolę zapisać. Coś mi się tu... Tam coś jest. Byliśmy tu, to powinno być wszystko postawione, a jakoś nie jest. Dziwne bardzo. Przecież to się wchodziło tu. Aha, no dobra, Jezu. Ale nasze liny nie zostały. No tak. Dziwne, że nie zostały. No to wkładamy drugi kryształ. F sześć. Yy, tu.
Sareth, I can see you. Oh, what's happening?
Hm.
It must be the gems. They're doing this. The skull is close now. Can't you feel it calling to you?
Dobra. Yy, co teraz nam zostało? Czekaj, chyba nie wziąłem jakiegoś kryształu. Się zdaje. Okiem dziewicy? Jednego kryształu nam brakuje. O nie! Musimy się tam dostać. Co było tu? Czy ja tu byłem? Cholera, jak dawno ja to nagrywałem. Byłem. Ale ciota, dobra. Te sztyleciki są dobre jednak na nich. Fakt, że nie, nie jestem mistrzem tych sztyletów, ale patrzcie.
To jest dobry deal. Dobra, mi się wydaje, że trzeba się wrócić, bo coś zapomniałem. Oczywiście musiałem się zranić. Ale mi się szybko mana dodawała. Yy, zapomniałem chyba kryształu jednego wziąć. Mi się zdaje, że on gdzieś... Gdzieś tu jest. No po co ja tu skoczyłem w ogóle? Przecież mogłem po tych linach wejść. A. A ta gra jest skomplikowana. Wiecie? Chyba zatrzymam nagrywanie i wrócę do was, jak wiem, znajdę, co trzeba zrobić, bo naprawdę nie wiem. Zaraz wrócę. Aj, ludzie, wiecie? Nie wiem, gdzie jest ten kryształ, więc kończymy odcinek. Nie wiem naprawdę, gdzie go szukać. Już zapomniałem kompletnie tą grę. Pochodziłem sobie tak z dwadzieścia minut, chodziłem w koło i szukałem i nie mogłem znaleźć. Wiemy, że to oko dziewicy jest gdzieś w murach krypty. Mm, I następny odcinek zaczniemy od tego, że już będę wiedział, gdzie to jest. Także yy, tu będzie adnotacja, yy, gdzie jest z zapytaniem, gdzie jest kryształ, jeżeli nie uda mi się tego w internecie gdzieś znaleźć. Yy, jak mi się uda to jakoś szybko znaleźć, to jeszcze dogram teraz odcinek dwunasty. Cały. No, nie wiem, gdzie są te mury, a nie chcę marnować czasu, żeby to szukać już na nagraniu. Tak wystarczająco sam szukałem, gdzie ja skoczyłem, tak w ogóle nie wiem. Gdzieś się zablokowałem. Dobra, wczytuję grę. Robię dużego save'a. No i wchodzę w przeglądarkę. I szukam. No, jak nie znajdę, to napiszcie w komentarzu, gdzie to jest, bo ja naprawdę nie mam pojęcia już. Tu z wami Garneku. Do zobaczenia, cześć. Dobra, to jest do, dogranie do odcinka jedenastego. Naprawdę dziękuję użytkownikowi Zool, który kiedyś nagrał tą grę i bardzo naprawdę nazwał odcinek akurat Virgin Eye. Ja zauważyłem to, wszedłem i zrozumiałem, że to jest oko dziewicy. Po prostu mnie to zaskoczyło, jak twórcy gry mogą ukryć tak ważny item. I to jeszcze patrzcie, jak ukryty, to jest niesamowite. To było w dosyć bliskim pomieszczeniu. Oj, tam nie trafiłem, tak? Widzę właśnie. Czy tu powinienem trafić? O, dobra.
Mamy oko dziewicy. O, dziękuję tobie, Zool, dziękuję. On już tak nie nagrywa często, ale naprawdę należą mu się podziękowania. Znalazłem jego film. Pamiętam, on nagrywał tą grę i przeszedł ją całą. I mi się przypomniało, że on znalazł to oko. <clears throat> To będzie taka dogrywka tylko, bo odcinek z chyba siedemnaście minut miał, więc zaniesiemy to oko i skończymy odcinek. Niesamowite. Gdzieś w opisie będzie jego kanał. Gdzie mi ten orkowy miecz wyciągasz? Ha! Ale dodge, nie wiem jak to zrobiłem. Yy, gdzie to wyjście to było? Tam. No to źle pobiegłem. Jakby się za nich expa dostawało, nie? To jest pułapka. No. No. To też jest pułapka. Tu. W lewo. O, będzie przesprintowanie. Pyk. Zapis.
Find the gem, Sareth.
Ah.
It draws us together. Can you feel me in your blood like fire? Oh, yes, my prince. We will be together. Forever.
O kurde. Powalono ta Ksana. Czekajcie. Hihi. Chciałem zobaczyć. Ciekawość ludzka. Hihi.
It's here, beyond that door. Ah, oh, can you sense it?
O kurde. Sprytna. No i bierzemy to. Dziadostwo. No to pewnie boss jakiś, co? Nie pamiętam. Szczerze mówiąc już tego momentu gry.
Whoever you are, know that you tread ground sacred to the seventh dragon, to Asha, to the world of the living.
Ejż. No chyba nie. <laughs> One też zatruwają. One chyba chmury nie robią, ale... Mm. Yy, pik. O! To je podjuszyło.
Ale mnie dziabną teraz. Nie za dużo. Jeden z gorszych przeciwników w tej grze. Matko bosko. Fireball. Fire... Ball. Nie trafiłem za bardzo we wszy... Dawaj, dawaj. Trochę zbagowane. Ło! No. Nie mogę dobić to. A! Fu, piękny blok garneku. To mi się podobało. Będzie... Super! Jak mi dobrze idzie. Ale geniusz ze mnie. Geniusz zła. Unik. O kurde. Hehe. Mistrz garneku.
You have won the Skull of Shadows as was prophesied. Should you prove unworthy, know that it will consume you, an event I will certainly savor.
Fajnie. Dawaj ten czerep. Kuwa. Jak on spada wolno. Filmik. dwadzieścia pięć klatek filmik. To jest dobre.
It has been a thousand years, Zareth, since the seventh dragon banished our kind from the face of Asha. For ten centuries, we have waited for our vengeance. We have waited for you. You are the one foretold by the wizard Sahasrahlaa, the Dark Messiah of ancient prophecy. You are my son and my heir, the herald of fire and of blood. The creature that accompanies you is yours. Use her as you see fit. Now, take up the skull of my ancient enemy and shatter the prison that holds me. This, my son, I command you. And once I am free, this world and every soul in it will be ours.
The Skull of Shadows is not for the likes of you, demon spawn.
O kurde, przyszedł Menelak.
The seventh dragon did not sacrifice himself so that some demon's bastard could undo all his labors. I do this for the sake of all Ashan. The prophecy of the Dark Messiah ends here.
O kurde. Chyba ostatni rozdział. Dobra, umarliśmy. I teraz będzie ta droga już jako, nie wiem, duch. Zresztą widzicie, co się dzieje. Dobra, będzie trzeba wyłączyć tą grę. Od razu po wczytaniu gry. Bo się baguję.
My
Więc... O, jak ja zapiszę grę. Dobra, kończymy ten odcinek. Dark Messiah. Chociaż, no dobra. Nie, wiem co zrobię.
prince, my Messiah.
F sześć, F dziewięć. Powinno się naprawić. Więc do zobaczenia. Był z wami Neku. Cześć.